Dzień dobry, tu ja mówię. Starość nie radość. Nikt mnie nie przekona, że jest inaczej. Powiem więcej, człowiek jeszcze na starość głupieje. Ile razy by sobie do tego pustego łba nie wbijał. Sprawdź wszystko, sprawdź, czy powcią- powciskałeś wszystkie guziczki, zanim ci się będzie wydawać, że mówisz do ludzi, a nie do siebie. Nie da się przetłumaczyć. Stary człowiek to stary człowiek. Ma swoje nawyki, ma w tym swoim łbie zakodowane jakieś, nie wiem, mechanizmy, których się nie da odkręcić, które już mają za zastygnięte tryby. No i tak jest ze mną, choćbym nie wiem ile razy sobie powtarzał, durniu, zrób wszystko, co masz zrobić, zanim zaczniesz nagrywać, to i tak dureń zrobi, co, co zrobi, co mu tam organizm już ze starości podpowiada. No ale dobrze, proszę Państwa, zobaczyłem, że mi to światełko tu nie działa w połowie filmu, a to oznacza, że, że gadam na berdyczu, czyli sobie amuzą, ale zanim zacząłem nagrywać filmik w telewizji, widziałem taką scenkę, oni tam robią sobie e, takie programy pod tytułem Przeżyj w buszu, czy coś tam, wróć do natury, e, no i trzeba tam zbudować z, z tego, co się ma pod ręką, jakąś chałupinę czy coś, żeby było śmiesznie. To ja bym chciał mieć takie narzędzia w buszu, jak oni tam mają, bo to gdzieś sponsoruje jakiś market albo producent, czyli wszystko jeszcze na baterię, nie wiem, gdzie oni to ładują. No nieważne, ale coś tam jakiejś pani, partnerce, bo to teraz lepiej mówić partnerka e, niż żona, partner, lepiej mówić partner niż mąż, podszedł do niej, bo coś jej tam nie wyszło i zaczęła ryczeć, jak to baba, partnerka. Mówi, a ten mówi, nie płacz, tylko rozwiąż problem. Proszę Państwa, ja jestem cały czas zwolennikiem czegoś, co się nazywa banał, i jak również jestem zwolennikiem autorskiej definicji banału. Bo banał to nic innego jak wielokrotnie potwierdzona, zweryfikowana prawda życiowa. Tak jest, proszę Państwa, nie ma co płakać, tylko trzeba rozwiązać problem. To, co się w tej chwili, proszę Państwa, wokół nas dzieje, wynika z jednego problemu. I definicja tego problemu jest niestety z jednej strony bardzo prosta, a z drugiej strony bardzo trudna do wykorzenienia. To znaczy, aby się nie poddawać takiej procedurze, no aby się nie zachowywać jak stary człowiek, któremu można po tysiąc razy mówić, sprawdź to i tamto, a on i tak zrobi po swojemu. Ten problem, proszę Państwa, to jest relatywizm. To znaczy, my żyjemy w takich warunkach społeczno-politycznych, w którym, w których za te same czyny jedna ekipa idzie siedzieć, a druga dostaje nagrody. I doskonałym przykładem tego jest te, są te ostatnie wydarzenia związane z całkowitym bezprawiem firmowanym przez obecną ekipę rządzącą. No i znowu się posłużę, proszę Państwa, banałem, czyli wyobraźmy sobie, co by się stało.
I wyobraźmy sobie po kolei, co by się stało, gdyby Kaczyński wysłał do telewizji polskiej w dwa tysiące piętnastym roku jakichś karczków i na podstawie uchwały powymieniał tam całą ekipę, jeszcze powykręcał ręce, nie wiem, jakiejś tam posłance, którejś Gajewskiej na przykład. Co by się stało, proszę Państwa, gdyby marszałek Sejmu z ramienia PiS, czy to by był Kuchciński, czy Terlecki, czy Witek, posłałaby do sędziego Sądu Najwyższego, Izby Dowolnej, jakiegoś tam swojego sekretarza czy sekretarkę, a ten sekretarz osobiście wręczał pisma procesowe prezesowi sądu, jeszcze dodatkowo pan czy pani marszałek z PiS dzwoniliby do tego prezesa, prezesa i ustalali wspólnie, jaka ma być, jaki ma być skład orzekający sądu. I to w sprawie, w której oni sobie wybrali, który sąd ma rozstrzygać, bo tak. Co by się stało, proszę Państwa, gdyby minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro sporządził rozporządzenie, a w nim zawarł wytyczne dla sądów, w jaki sposób mają orzekać. I gdyby tam zawarł nawet największy banał, na przykład taki, że wyroki sądu muszą, czy orzeczenia szerzej, muszą się opierać na, na poszanowaniu chociaż, chociażby konstytucji, która jest w Polsce prawem nadrzędnym, na ustawą zasadniczą. I hierarchia aktów prawnych w Polsce jest jasna. Pierwsza jest konstytucja, drugie są dopiero ustawy, drugie są dopiero umowy międzynarodowe, traktaty międzynarodowe. Co by się, proszę Państwa, stało, gdyby tenże sam Zbigniew Ziobro chciał bezpośrednio przyjąć postępowania w związku z tym, co się działo w telewizji polskiej, tak jak to próbował zrobić Adam Bodnar. Co by się stało, proszę Państwa, gdyby marszałek Sejmu z ramienia PiSu wyłączył karty posłom, którzy nie zostali wykluczeni z obrad, bo tutaj ostatnio pan Szczerba, który ma skłonności wybitne do autokompromitacji, powoływał się na to, że jemu kartę wyłączono, dlatego że powiedział: panie marszałku kochany, muzyka łagodzi obyczaje. No oczywiście można sobie robić jaja, można sobie ironizować w ten sposób i jakkolwiek oceniamy, nawet można ocenić za błędną. Ja na przykład oceniam, że ta decyzja była błędna Kuchcińskiego o wykluczeniu Szczerby z, z posiedzenia Sejmu, natomiast ona odbyła się w warunkach prawnych, a nie bezprawnych, na mocy konkretnego punktu regula, regulaminu i karta została wyłączona posłowi dlatego, że został wykluczony z obrad, a nie dlatego, że marszałek Sejmu nie uznaje takiego czy innego wyroku sądu, bo jemu się wydaje, że to nie jest, to nie jest sąd. I, to, I te wszystkie razem, co by się stało, proszę Państwa, no składa się na to, że wiemy, co się stało, nie musimy dywagować, bo przy mniejszych, o ile to w ogóle były jakieś przewiny, bo przypomnę, PiS jechał po bandzie, jeżeli chodzi o zmiany prawne, ale nigdzie nie przekroczył prawa. Jechał po bandzie, ale nigdzie nie przekroczył prawa. To znaczy, jeśli zmieniał jakieś prawo, to zmieniał ustawowo prawo. Tak jak w Polsce prawo, prawo wygląda. Bo proszę Państwa, tutaj ludzie też mylą albo celowo im się pompuje różne głupoty do głowy. Źródłem prawa nie są w Polsce ani sądy, ani wyroki sądowe. To jest egzekucja prawa. Źródłem prawa w Polsce są, proszę Państwa, konstytucja na pierwszym miejscu, umowy i traktaty międzynarodowe na drugim miejscu, ustawy na trzecim miejscu, rozporządzenia na czwartym miejscu i piąte miejsce to są tak zwane akty lokalne, miejscowe. No, czyli to na wszystkie jakieś tam, nie wiem, decyzje samorządowe, obwieszczenia, regulacje i tak dalej. Zauważcie Państwo, to jest podręcznikowe. To jest podręcznikowa i hierarchia, i, i same źródła prawa, i hierarchia. Zauważcie Państwo, że tu w ogóle nie ma uchwały sejmowej, która w, w ocenie tego bezprawnego rządu, no, tych kabareciarzy prawnych i politycznych, nagle stanęła na szczycie piramidy hierarchów aktów, aktów prawnych. Także, proszę Państwa, nie ma czegoś takiego, że jak zapowiedział teraz ten Pietrusiński, czy jak on się tam nazywa z tej Izby Ubezpieczeń Społecznych, że on wyda takie orzeczenie, w którym uzna, że, że nie, że sąd, że Izba Nadzwyczajnej Kontroli i Prac, prac i Spraw Publicznych nie istnieje. On równie dobrze może wydać orzeczenia, że nie wiem, Tatry nie istnieją, albo biskupi nie istnieje. No niechby spróbował wydać takie orzeczenie. To ze mną będzie miał do czynienia. Proszę Państwa, wszystko wiemy, jak to wyglądało. Jeszcze raz powtórzę. PiS jechał po bandzie. Momentami się kompromitował strasznie, bo przecież te nowelizacje ustaw, które następowały, czasami chyba było nawet po dwie w ciągu dnia, czy może dnia, czy przesadziłem, ale tygodnia, no to o to można mieć pretensje. Chociaż fakt, że oni ruszyli całe to, próbowali ususzyć te całe bagno związane z wymiarem sprawiedliwości, no to ja im to zawsze będę zapisywał za na plus, bo nikt tego dotąd nawet nie próbował podjąć. A oni zaszli dość daleko, ponieważ bo ta presja była gigantyczna, zewnętrzna i wewnętrzna, no to się skończyło tak, jak się skończyło.
No to wiemy, że przy dużo mniejszych przewinach, o ile one w ogóle istniały, to mieliśmy w Polsce tak, rozgrzanego Twittera ambasador Stanów Zjednoczonych, Komisję Weneckie, Komisje Europejskie, wszelkiego rodzaju autorytety i pseudoautorytety krajowe i zagraniczne, na, najogólniej mówiąc większość środowiska prawniczego, bo to jest takie środowisko, jakie jest. My mamy środowisko polityczne i prawnicze niemalże bliźniacze, wywodzące się z takich struktur koteryjnych. Do niedawna było, proszę Państwa, tak, że w zawodzie adwokata to były mafie rodzinne obstawiające ten zawód. Ziobro dopiero to zmienił, też go szczerze z tego powodu nienawidzą. To teraz widzimy, proszę Państwa, gdy ta ekipa robi rzeczy po stokroć gorsze, no to widzimy, że nic nie widzimy. Nie ma żadnej reakcji. No znaczy są jakieś tam pojedyncze reakcje ze strony, nie wiem, chociażby takiej fundacji, Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, no ale to jest, proszę Państwa, na zasadzie, no nawet nie wentyla, ale wentylka. No to jest taki, taki sygnał, że coś tam niby się dzieje, coś tam niby się robi. Natomiast biorąc pod uwagę skalę tego bałaganu, jakiego bez, tego bezprawia, jakiego narobiła to ekipa w, nie, w niecały miesiąc, no to myśmy tutaj powinni, proszę Państwa, mieć wszystkie możliwe instytucje na głowie, a już e, tweetów ze strony ambasadora Stanów Zjednoczonych z piętnaście tysięcy. Mamy co? Mamy nic. A jeszcze po drodze mieliśmy wizytę pani Jourowej, gdy e, Sienkiewicz z Tuskiem wpuszczali karczków do telewizji publicznej. No i co? No i nico. Dopóki my, proszę Państwa, nie bojąc się banału, a wierząc, że, bo to jest podstawa, no to, to tak jak Kaczyński mówił przez sześć czy siedem lat, kiedy przegrywał, że cały czas trzeba wierzyć w zwycięstwo, bo jeśli się nie wierzy w zwycięstwo, to się nie wygrywa. To jeśli my, proszę Państwa, nie będziemy zachowywać się tak, że będziemy ostro przeciwko temu protestować dzień w dzień i nie będziemy wierzyć, że te protesty mają jakikolwiek sens. A ja przypominam, że gdy mówiłem o tym w czasach pomorów, to wielu się ze mnie śmiało, a okazało się, że miałem rację i że to głównie presja społeczna doprowadziła do tego, że nie mieliśmy na przykład obowiązkowej eliksiryzacji. No to, to będzie działało na takiej zasadzie, proszę Państwa. Jeśli oni przekroczyli jeden, drugi, trzeci etap, nie, nie, nie dostali za to po tyłku, nie ponieśli żadne, za to żadnej kary, żadnej odpowiedzialności, no to głupi by nie skorzystał. Głupi by nie skorzystał z takiej okazji, kiedy ma otwartą drogę. No jeśli nie ma oporu społecznego, jeśli nie ma oporu społeczno-politycznego, środowiskowego, a tak się niestety składa źle, że po stronie tej ekipy większość jest poparcia ze strony tych istotnych środowisk, jak prawnicze, naukowe i tak dalej, no to jest wszystko spatologizowane, przegniłe jeszcze z czasów P R L-owskich.
No jest, taka, jest takie brutalne określenie, że elity polskie to zginęły w Katyniu, a resztę dobił Hitler. I, i coś w tym, proszę Państwa, jest, że te elity nasze przedwojenne, które mieliśmy, no to później zostały pozamieniane w czasach P R L-u takimi elitami jak towarzysz Wiesław Gomułka albo w ogóle przywieziony z Moskwy Bierut. I to się ciągnęło przez pięćdziesiąt lat i to ci ludzie decydowali, obsadzali najważniejsze instytucje, instytucje państwowe, całe grupy zawodowe i tak dalej, istotne dla funkcjonowania społeczno-politycznego każdego narodu. No i to jest niestety pokłosie. I to jest walka z demonem, to jest walka z potworem. To my tu jesteśmy Dawidem, a naprzeciwko nas stoi może nawet nie jeden, ale kilka Goliatów. Ale to nie znaczy, że trzeba płakać, to znaczy, że trzeba rozwiązać problem. I w tym rozwiązywaniu problemu, proszę Państwa, nie ma czasu na dywagacje i didaskalia. Co tam robił PiS przed pięciu czy sześciu laty, bo wszyscy doskonale wiemy, co robił, dlatego między innymi ja na nich na trzecią kadencję nie głosowałem. Ale w tym momencie wszystkie ręce na pokład. Jeśli e, potrzeba jak naj, najwięcej ludzi, jak najwięcej donośnego głosu protestu przeciwko temu, co się dzieje, bo proszę Państwa, jeśli oni opanują od początku do końca wszystkie instytucje państwowe, no to to już te wyroki i w ogóle nasze życie społeczno-polityczne będzie wyglądało na takiej zasadzie, że jakiś tam autorytet sobie puści bąka albo strzeli z palców i jednego dnia będziecie na przykład pracownikami w jakiejś firmie, a następnego nie. Albo jednego dnia będziecie posiadaczami domu, następnego nie, bo wyjdzie sędzia na korytarz, przejmie akta od jakiegoś, od jakiejś tam sekretarki, ustali z nią skład sędziowski i wyda taki wyrok, jaki i wyda, i, i wszyscy będą uznawali, że to jest sąd. My jesteśmy naprawdę w przełomowym momencie i tutaj każdy głos się liczy, więc mnie nie interesuje w tej chwili jakikolwiek idiotyczny zarzut, że ja staję gdzieś tam w obronie Kamińskiego czy, czy Wąsika, czy znów wracam do sympatii do PiS i chcę, żeby PiS wrócił do władzy, chociaż wiem, co oni robili. Nie, proszę Państwa, nie da się porównać tego. Najgorszych rzeczy, jakie robiło PiS, nie da się porównać z tym, co robi teraz ekipa Tuska. To jest dopiero początek, bo jak uda im się z telewizją, uda im się z Wąsikiem i z Kamińskim, to sięgną po K R S, sięgną po Trybunał Konstytucyjny, wyczyszczą cały Sąd Najwyższy do, do szpiku kości, a ponieważ oni mają te wszystkie parawany z zewnątrz też jeszcze i poparcie z zewnątrz, to będą robili to w sposób bez, bezkarny, o ile my, za przeproszeniem, nie będziemy drzeć gęby na każdym kroku i na każdym kroku im przypominać, kim są, co robią i co im z tego tytułu tytułu grozi, bo to, że przegrali wybory w dwa tysiące piętnastym roku, to jest też poważny argument po naszej, po naszej stronie, to znaczy, że pomimo generalnej przewagi, a mieli wtedy przewagę całkowitą i instytucjonalną, i medialną, można pogonić kota tym, którzy przekraczają wszelkie granice. I to jest, proszę Państwa, w tym wszystkim najważniejsze. Nie bać się banału i wierzyć w to, że tysiąc razy powtarzane akcje, tysiąc razy powtarzane prawdy i fakty na temat tej ekipy, wskazania ich błędów, a nawet zbrodni już na pewnym etapie, to przyniesie skutek, to przyniesie zwycięstwo w takiej postaci, że ta ekipa po prostu straci władzę. I to od intensywności naszych działań będzie zależeć, czy to się stanie jeszcze przed końcem kadencji, a ja gdybym miał stawiać tutaj diagnozę, to co najmniej pół na pół pod taką diagnozę bym postawił, że jest to możliwe przed końcem kadencji. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Nie płaczemy, rozwiązujemy problem, a większego problemu w tej chwili jak ta ekipa rządząca nie mamy i ja już to nie raz, nie dwa na Polskiej Chacie mówiłem, że byłem pewien, jak to będzie wyglądało, ale skala i tempo tego zjawiska przeraziło nawet mnie w tej pierwszej fazie, a teraz to przerażenie zamieniło się w determinację i na, ja na pewno nie będę się temu biernie przyglądał, tak jak się nie, nie przyglądałem biernie szaleństwu w czasach pomoru i śmiem twierdzić, że ten nasz opór przyniósł błogosławione skutki i w tym przypadku będzie tak samo. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.